Najbardziej popularne, największe w Polsce i długo wyczekiwane targi dla mamy i dziecka Mamaville zagościły po raz pierwszy w Katowicach. Pierwsza edycja Mamaville w Katowicach, no ale jest to impreza z dosyć bogatą tradycją. Jak wygląda w pozostałych miastach?
Witamy serdecznie w Katowicach. Jesteśmy już na rynku 5 lat. Na przykład w Warszawie miałyśmy ostatnio 18. edycję. Jesteśmy w 7 miastach Polski i właśnie teraz zdobywamy kolejne miasto na południu, Katowice, gdzie witamy serdecznie wszystkich.
Jaka jest specyfika tych targów, co na nich znajdziemy?
Przede wszystkim odwiedzają nas kobiety w ciąży oraz mamy z małymi dziećmi, rodziny, wszyscy zainteresowani tematyką rodzicielstwa.
A jak chcecie podbić katowicki rynek?
No przede wszystkim skupiliśmy tutaj 150 producentów oraz dystrybutorów znanych polskich marek, ale również zagranicznych, z bardzo szerokim asortymentem. Są to zarówno tekstylia, zabawki, akcesoria, dodatki, jak i wózki i foteliki. Także naprawdę możemy kompleksowo zaopatrzyć się w kwestie nie tylko wyprawkowe, ale również dla najmłodszych dzieci.
No, obserwując to miejsce, frekwencja chyba dopisuje.
No, na razie to dopiero początek. Mamy nadzieję, że tutaj katowiczanie się rozkręcają i zaraz po wyborach gromnie nas odwiedzą. Tym bardziej, że mamy również bardzo bogatą ofertę warsztatowo-wykładową, zarówno prelekcje dla rodziców, jak i zajęcia pokazowe dla dzieci.
Odwiedzamy wystawców na targach Mamaville. Jakie wrażenia i jaka oferta?
No wrażenia jak zwykle bardzo dobre. Mamaville to jest już impreza, która jest organizowana od wielu, wielu lat w całej Polsce. Całe szczęście po raz pierwszy w końcu w Katowicach. No świetna impreza, bardzo dużo ludzi, jak widać targi tutaj będą chyba takim sukcesem. Myślę, że tutaj dziewczyny wrócą z targami, my również. No oferta przede wszystkim dziecięca, babysowa bardziej bym tak powiedziała, bo to są targi dla dzieci i niemowląt głównie. No my jesteśmy marką, która oferuje produkty nie tylko dla niemowląt, również dla starszych dzieci. No to jak widać, to co nas wyróżnia, to wzory i kolory. Jest to coś, z czego jesteśmy bardzo znani, myślę, że w Polsce i można powiedzieć na świecie.
Co was inspiruje?
Natura. <laughs> Myślę, że przede wszystkim natura, bo wszystkie nasze motywy to są przede wszystkim motywy kwiatowe, motywy zwierzęce, więc to było u nas od samego początku. Takim naszym najważniejszym produktem flagowym jest body z falbankami. Jest to nasz taki naprawdę flagowy produkt w kwieciste printy. No, z tego jesteśmy bardzo dumni. Współpracujemy z artystami, polskimi ilustratorami, więc wszystkie printy na sezonowe kolekcje są projektowane właśnie przez nich, także to nas bardzo wyróżnia. Z tego jesteśmy bardzo dumni. Są to naprawdę bardzo znane nazwiska polskie, także tyle, to tak w skrócie.
Nowe kartonowe to chyba tak, jak sama nazwa wskazuje, nowość na rynku. Co to takiego właściwie?
Nowe kartonowe to jest, można by powiedzieć, takie współczesne trójwymiarowe origami, które jest oparte o filozofię low poly, czyli małej ilości trójkątnych elementów. No i łączy w sobie elementy rzeźby z elementami pracy własnymi dłońmi, ponieważ dzieci czy dorośli składają to samemu.
To jest ciekawe, jak powstała ta marka.
Pomysł powstał zupełnie przez przypadek. Podczas zabawy z dziećmi szukaliśmy różnych metod. Wcześniej robiliśmy rzeźby z gipsu, robiliśmy z masy papierowej różne elementy i wpadliśmy na pomysł, jak poskładać głowy zwierząt w sposób atrakcyjny. No i tak pierwsza głowa lisa powstała dzięki mojej córce. I w ten sposób ten pomysł się rozwinął. Najpierw zauważyli to nasi sąsiedzi, przyjaciele, poprosili nas, żeby przygotowywać dla nich także takie głowy i tak się rozwinął pomysł nowych kartonowych.
No i w jaki sposób je się składa?
Składanie jest dość proste, ponieważ wszystkie elementy są już wcześniej wycięte i nacięte. Należy odnaleźć odpowiednie krawędzie w odpowiednich numerach i połączyć je ze sobą.
Jednego dnia w jednym miejscu odwiedzający mieli okazję spotkać najlepszych oryginalnych polskich projektantów i firmy związane z tematyką ciąży, macierzyństwa i rodzicielstwa.